Witam po krótkiej przerwie. W dzisiejszym odcinku złożymy sobie komputer na podstawce Socket 775 i procesorze Pentium 4. Zapraszam do oglądania. Płytę główną, jaką zastosuję, jest to Intel model D865 GSA w standardzie Micro ATX na Socket 775. Procesor jest to Pentium 4 o taktowaniu 3 GHz, jeden rdzeń na jądrze Prescott. Pamięć RAM są to moduły DDR o taktowaniu 400 MHz każdy i pojemności 256 MB firmy Elpida. Na początek zainstalujemy pamięci RAM na płycie głównej. Jak widać, są tylko dwa sloty na pamięć, lecz nam to w zupełności wystarczy, ponieważ posiadam tylko dwa moduły do zainstalowania. Oba o pojemności 256 MB, co razem da nam 512 MB. Do budowy komputera wykorzystam taką oto obudowę. Jest ona już po przejściach, nosi znaczne ślady użytkowania. Jak widać, brakuje dwóch zaślepek, stąd jeden napęd wykorzystam jako zaślepienie otworu. Obudowa jest w standardzie ATX. Dysk twardy jest to Western Digital pojemności 80 GB na złącze IDE. Następnie zamontujemy dysk twardy w obudowie. Dysk twardy przykręcamy za pomocą czterech śrubek z grubszym gwintem, po dwie na każdą stronę. W takim komputerze nie może zabraknąć stacji dyskietek. Ja zastosuję taką firmy Samsung. Po zamontowaniu dysku możemy zainstalować stację dyskietek. Przykręcamy ją także na 4 śrubki, po dwie z każdej strony, lecz tym razem na cienki gwint. Pamiętamy także, aby wyregulować stację dyskietek, aby nie wystawała za mocno oraz nie była za mocno wsunięta do środka. W komputerze zastosuję dwa napędy optyczne. Jeden to nagrywarka DVD, drugi to nagrywarka CD, lecz nagrywarka CD posłuży jako zaślepienie otworu, gdyż nie mam wystarczającej ilości zaślepek. Teraz czas na montaż napędów optycznych. Jako pierwszy przykręcam napęd DVD, jako drugi napęd CD, po obu stronach dwie śrubki, co daje razem 8 śrubek, po 4 na jeden napęd. Tak jak w przypadku stacji dyskietek, tak i tutaj stosujemy śrubki z krótszym gwintem, tak zwanym cienkim.
Zasilacz, który zastosuję, jest to Modecom Feel 2 o mocy 350 W. Zasilacz jest z czarnej listy, nie polecam go stosować. Mi został, więc go użyję. Kolejnym krokiem jest montaż zasilacza w komputerze. Zasilacz przykręcamy za pomocą czterech śrub z grubszym gwintem, takich samych jak stosujemy przy dokręcaniu dysku twardego do obudowy. Wreszcie przyszedł czas na montaż płyty głównej w obudowie. Płytę główną przykręcamy do obudowy za pomocą śrubek z krótszym gwintem do kołków dystansowych, które uprzednio rozmieściłem w obudowie tak, aby mógł swobodnie przykręcić płytę główną. Niestety nie posiadam zaślepki tylnych portów. Następnie podpinam taśmy, przewody panelu przedniego oraz przewody zasilające zasilacza. Karta grafiki jest to Nvidia GeForce FX 5200 z pamięcią 128 MB na złączu AGP. W komputerze zastosuję też kartę dźwiękową Sound Blaster CT4750 z racji, że jest uszkodzony układ zintegrowany. Na koniec instaluję kartę graficzną oraz kartę dźwiękową. Przykręcam je śrubkami z grubym gwintem, tak jak to miało miejsce przy zasilaczu oraz dysku twardym. Komputer mamy już złożony. Ostatnie kontrolne spojrzenie, czy wszystko jest podłączone jak należy. Nie pozostało nic innego, jak go włączyć. Komputer włączył się za pierwszym razem bez żadnych problemów. Wejdziemy do BIOSu i wprowadzimy odpowiednie ustawienia, aby móc później zainstalować na nim system. Po skonfigurowaniu BIOSu czas na instalację systemu, w tym wypadku Windows XP Home z dodatkiem Service Pack 3.
System został zainstalowany, tak samo jak wszystkie potrzebne sterowniki. Testy pod kątem starszych gier na pewno się odbędą, o ile ogarnę sobie stabilną wersję MSI Afterburnera pod Windows XP. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, proszę o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zachęcam też do kliknięcia w dzwonek, aby żaden film Was nie ominął. Zapraszam też na inne moje filmy na kanale. Pozdrawiam ciepło, trzymajcie się, do następnego razu, cześć!